Gablocie dwie złote piłki, a ma nagrodę dla najlepszego napastnika i drugie miejsce.
Znaczy powiem tak, że jeśli chodzi o moje uczucia i moje emocje, to zdecydowanie gorszy moment był tydzień wcześniej, gdzieś grając w sobotę dzień, praktycznie po tym jak no, dowiedziałem się, jakie są wyniki, gdzieś ten smutek był, no nie będę ukrywał.
Ale zagrałeś dobrze to napięcie.
No, nie wiadomo, że gdzieś tam to wszystko, co się wokół dzieje, staram się wyłączać, ale akurat w poprzednim meczu nie było to łatwe. Ja powiem, że nawet przez cały tydzień gdzieś tego szczęścia takiego trochę brakowało. Nie powiem, że byłem super zadowolony, bo wręcz przeciwnie.
Czyli jest poczucie niedosytu.
Oczywiście, że tak, no jeśli jesteś tak blisko i rywalizujesz tam z tak wielkim piłkarzem, genialnym Messi i gdzieś później słyszysz głosy, że jednak to tu zasłużyłeś na złotą piłkę. Oczywiście ja szanuję to, jak gra Leo Messi, to, co on osiągnął i na jakim poziomie, ale sam fakt, że ja mogłem z nim rywalizować, to też pokazuje mi, w którym momencie, na jakim poziomie jestem. I oczywiście ja to doceniam, jestem z tego bardzo dumny, ale powiem szczerze, że od środka był taki smutek, że to nie było 1-2 dni, tylko dłużej to trwało i cieszę się, że akurat meczu w środku tygodnia nie mieliśmy.
A jak